Od Kronik Myrtany Archolos minął już ponad rok. Od tego czasu powstała na YouTubie duża ilość filmów na ich temat. Tychże kilka poruszających kwestię, czy zakończenie rzeczywiście ma sens, czy jest poprawnie napisane. Niektórzy podważyli nawet przemianę głównego bohatera w poboczną, negatywną postać z oryginalnego Gothica. Ja naprawdę nie wiem, może ja nie mam co robić w życiu aktualnie, nie mam czym się przejmować, ale podważanie wizji twórców przez pewnych ludzi wywołało we mnie taką irytację, iż postanowiłem stworzyć ten film. Analizę całkowicie poważną, która jest zdecydowanym wyjątkiem na moim kanale rozrywkowym. Z całym szacunkiem, nie urażając nikogo, życie potrafi nieźle dopierdolić. A co dopiero w pełnym niebezpieczeństw świecie fantasy, ogarniętym długotrwałą, wyniszczającą gospodarkę wojną z orkami oraz nieustającą wojną narcystycznych bogów w tle. Jednakże to, że niektórzy gracze nie odczuli w swoim życiu aż tak dużo rozczarowań, strat i problemów, nie oznacza, że samo zakończenie kronik i przemiana głównego bohatera nie mają sensu. Mała dygresja. Wiecie, to tak jakby nie wierzyć w morderstwa dziejące się na świecie, bo was to nie spotkało. Ale spokojnie, już uspokajam. Film nie będzie się skupiał na prawdopodobieństwach wydarzenia się czegoś w waszym życiu bądź nie. Skupi się on na wyjaśnieniu sensu tego zakończenia i dlaczego powinno się uwierzyć w rozwój bohatera. No albo w jego degradację, jak to woli. Uwaga! Film zawiera spoilery z Kronik Myrtany, Archolos i Gothica.
Co ty możesz o mnie wiedzieć?
Wiem tyle, że jesteś oportunistą, który zrobi wszystko, by przetrwać i osiągnąć swój cel. Czasami przetrwanie zmusza nas do rzeczy okrutnych, ale koniecznych. Nie okradłeś nigdy jakiegoś biedaka, bo uznałeś, że ten chleb tobie jest bardziej potrzebny? A może zabiłeś kogoś, kogo nawet nie znałeś, tylko dlatego, że ktoś inny oferował za to kilka złotych monet?
Dlaczego Marvin to oportunista? Oportunista to człowiek, który nie kierując się w życiu żadnymi stałymi zasadami, dla osiągnięcia własnych doraźnych korzyści, dostosowuje swoje zachowanie i postępowanie do okoliczności i sytuacji, wybierając to, co w danym momencie jest dla niego bezpieczne i zwyczajnie lepsze.
Wybacz, ale nie jestem do wynajęcia. Przy okazji rozważam propozycję pracy dla twojego szefa.
A jednak miałam rację.
Roderich odesłał cię z pustymi rękami.
Chcę poświęcić moje życie sprawiedliwości. Zniknięcie Kessela sprawiło, że pozostałem jedynym żyjącym człowiekiem wodnego kręgu na wyspie. Mając w głowie wszystko to, do czego doszło w ciągu ostatnich miesięcy, postanowiłem porzucić tę drogę. Niech teraz inni walczą o ład na wyspie.
Moim zdaniem główny bohater Archolos przez całą grę wykazuje właśnie takie zachowanie.
Straż miejska i te wasze zasady.
Ciekawi mnie tylko, dlaczego nie przeszkadzały ci one w pracowaniu dla Corteza?
To była konieczność.
Powiedz to pobrzękującym monetom w twojej sakiewce.
Bez względu na to, czy gramy jego bardziej dobrą, altruistyczną wersją, czy tą bardziej złą, egoistyczną. Większość questów lub dialogów w kronikach Myrtany jest skonstruowana w taki sposób, żeby uzyskać jakąś korzyść, czy to bardziej bezpośrednio lub mniej.
Wracając do naszej umowy, powiesz mi teraz, kim jest ten tajemniczy znajomy Arsa?
Warto jednak zaznaczyć, iż człowiek nigdy nie jest w 100% taki, siaki czy owaki. Można wskazać ogólną tendencję, jakim człowiekiem zazwyczaj ktoś jest przez większość swojego życia, ale nigdy tendencja ta nie będzie w 100% taka sama. Młody chłopak wraz z bratem na wieści o nadchodzącym ataku orków i po bliżej nieznanym incydentem z ojcem postanawiają uciec z wyspy Londram na Archolos. Z intra dowiadujemy się, że zostali zmuszeni skorzystać z transportu przemytników. Niestety, nie śmiercąc złotem, musieli wykopać grób własnej matki i zabrać jej drogocenny naszyjnik. Pokazuje to, jak bohaterowie nie cofnęli się przed tym, aby dosłownie po trupach dojść do celu. Zbezczeszczenie zwłok własnej matki nie było dla nich wartością, która zatrzymałaby ich w działaniu. Następnie podczas podróży bracia nieco odpoczywają, a Marchwin poznaje innych podróżników niedoli. Kapitan Beckett zbiera wszystkich na górnym pokładzie, grozi śmiercią Timo, a pozostałych rzuca do wody, żeby sami sobie dopłynęli do brzegu. W zależności od naszej interwencji Timo może przeżyć lub zostać zabity. I tu się zatrzymajmy na chwilę. Czyżby pierwsza decyzja w grze podważała charakter blizny? Nie. Trzeba wziąć pod uwagę, iż bohater znajduje się aktualnie w grupie uciekinierów w drodze na obcą wyspę, na której nikt nikogo nie zna. Integracja grupy i działanie razem może tylko zwiększyć szanse samego bohatera na późniejsze przetrwanie. Zdążył też lekko poznać pozostałych ludzi, więc nie można mówić o zupełnie przypadkowych osobach. Można tu mówić więc o egoistycznym altruizmie. Sytuacji, w której pomoc może zostać później odwzajemniona.
Cóż, jak to mówią, w kupie raźniej.
Jest on wygadany, także nic dziwnego nie ma w jego zachowaniu. Zwrócić uwagę trzeba na inne cechy charakteru tej postaci. Jedną z najważniejszych jest nieprzewidywalność. Przykładowo, kiedy zostaje poproszony on o odzyskanie glejtu przez lokalnego kupca, to pierwszym pomysłem, jaki przychodzi mu do głowy, jest zabicie osoby, która ów glejt zdobyła w uczciwy sposób.
Jak mam to od niego zdobyć? Mam go zabić?
Ogłupiałeś? Masz do załatwienia jakąś sprawę i pierwsze, co przychodzi ci do głowy, to morderstwo?
To jak mam to zrobić?
Nie wiem, wymyśl coś, tylko pod żadnym pozorem go nie zabijaj.
Na Londram wydarzył się też pewien incydent. Najprawdopodobniej zabił tam swojego ojca, może w afekcie, tego nie wiadomo. Pewne jest już natomiast to, że takie wydarzenia zostawiają już skrzywienia na psychice człowieka. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale takie skłonności do przemocy nie świadczą za dobrze o psychice danej osoby, prawda? Takie zachowanie dotyczy Marvina nawet grając jego prawą wersją. Innymi cechami Marvina jest przebojowość. Kiedy obierze sobie dany cel, to będzie chciał go osiągnąć za wszelką cenę, choćby miał to zrobić w najbardziej pokręcony, niespodziewany sposób. Przytoczyć tu można chociażby przypadek ze śmiertelną trucizną, którą podajemy Benowi. Nic dziwnego więc, że został magnatem. Nic dziwnego także, iż trzymał się z Gomezem przez tak długi czas. Blizna z charakteru jest również lojalny swoim przyjaciołom. Dla jednych może być tylko przydupasem jakiegoś tam Gomeza, ale fakt faktem, Gomez był bardzo wpływową osobą w kolonii. Będąc jego prawą ręką, czy jak to woli przydupasem, to naprawdę dobra pozycja dająca dużo wygody. Rosnąca przez laty frustracja i stale powiększająca się zgorzkniałość całkowicie pochłonęły bliznę. Za młodu porwano i zamordowano mu brata, później także wujka. Wielokrotnie mógł zginąć, próbując wyjawić sekret Volkera. Wiele osób nie wierzyło jemu i Kesselowi.
Volker nie ma nic wspólnego z zaginięciem twojego brata, ani tym bardziej, jak to określiłeś, zabójstwem.
Może i osiągnąłem sporo, ale cały czas czuję się wykorzystywany. Ostatecznie zostałem sam ze sprawą mojego brata i nie otrzymałem pomocy, gdy jej najbardziej potrzebowałem.
Archolos i jego mieszkańcy nie mają skrupułów. Wyssą z ciebie wszystko, co najlepsze, a później wyrzucą, gdy przestaniesz być przydatny.
Ostatecznie po obronie miasta wiele osób, które przeżyło, zwraca się przeciwko niemu. Zostaje zesłany do kolonii karnej. Kończy bez rodziny, bez przyjaciół, bez sprzymierzeńców. Jedni zginęli, drudzy go opuścili. Co więcej, dziewczyna, która się Marvinowi podobała, okazała się kłamliwą porywaczką, przez którą zginął jej brat. Jeśli tego było mało, to współpracowała z nim, nie wyjawiając nigdy prawdy sama z siebie. Próbowała go także zabić, kiedy przestał być jej potrzebny.
Kontrargumenty na pewne zarzuty.
Marvin, będąc jedną z najpotężniejszych osób w kolonii, tolerowałby kogoś takiego w swoim obozie, zwłaszcza że Bloodwyn wciąż pobierał od kopaczy 10 bryłek rudy, więc robił tak naprawdę to samo, więc wątpię, że Marvin tolerowałby go.
Dlaczego Marvin tolerowałby Bloodwyna w starym obozie? Nie widzę powodu, dla którego miałby nie tolerować go po przejściach na Archolos. Stary obóz to nie obóz harcerski z kodeksem honorowym. To schierarchizowana banda cwaniaków, którzy twardą ręką przejęli władzę, kiedy nadarzyła się okazja. Niektórzy więźniowie, będąc bez większych perspektyw na przyszłość, widzieli w brutalnej metodzie przyjęcia władzy swoją szansę na poprawę reszty swojego życia. W końcu ucieczka z kolonii górniczej nie dawała jeszcze szans na lepsze życie, bo władza królewska albo cię szukała po całej wyspie, albo łatwo było wpaść ponownie w jej ręce. Nie wspominając o ucieczce z Khorinis, co mogło być już technicznie niemożliwe, ze względu na problem przedostania się na statek. Marvin w takich okolicznościach przystosowałby się do sytuacji niczym kameleon. Nie miał on żadnego celu w ratowaniu świata, chciał jedynie poprawić swoją egzystencję i zadbać o samego siebie. Sama historia z Kronik Myrtany pokazała mu, że nie warto być bohaterem, bo nikt tego nie docenił. Poza tym nie oszukujmy się, ale kto wolałby harować jako kopacz, ryzykując życiem i zostać zjedzonym przez krwiożercze pełzacze, to nie skorzystałby z okazji, żeby zaznać trochę luksusu. Myślę, że mała liczba osób. Dlatego Blizna, będąc zaradnym człowiekiem, nie ma problemu, by dojść na jedną z najwyższych pozycji w starym obozie. Ponadto najłatwiej jest w takim ciężkim więziennym środowisku ugruntować swoją pozycję, będąc nieczułym wilkiem, niż empatyczną owcą. Sam Bloodwyn też nie przeszkadza mu swoimi działaniami. Na Archolos władał całą kopalnią. Pod barierą jest jedynie pachołkiem, jednym z wielu strażników, którzy mają wprowadzać porządek i terror wśród kopaczy.
Stone jest gościem, który brał udział w wyprawie na Wardal. Po tym wszystkim Blizna miałby tolerować fakt, że Gomez więzi jego przyjaciela.
Dlaczego Marvin miałby tolerować więzienie przyjaciela Stone'a? Po pierwsze, nie mieli głębszej relacji ze sobą, więc stwierdzenie, że to przyjaciele, jest zbyt daleko idące. Po drugie, Stone, będąc bardzo dobrym kowalem, ma jakby na tacy podaną lepszą pozycję u Gomeza. Nie jest jedynie kolejnym kopaczem czy popychadłem strażników. Być może Marvin mu to załatwił, nie wiadomo.
Bierzmy pod uwagę też, że pod barierą znajduje się sam Rordian. Rordian, który był naprawdę zdecydowanie jedną z najbliższych osób dla Marvina. On był dla niego zawsze wsparciem podczas całej rozrywki i naprawdę okazało się być w porządku. Więc ja po prostu wątpię, że Marvin, który jest lojalnym gościem, przystałby przy Gomezie.
Co z Jordianem i Marcinkiem?
Losy Jordiana i Blizny mogły rozejść się po Archolos. Nie wiadomo, czy mieli ze sobą jakikolwiek kontakt pod magicznym parasolem. Jednak według mnie bardzo możliwe, że to właśnie jego powstanie mogło ich finalnie skłócić. Tak, skłócić. Z perspektywy Blizny, Jordian nie dość, że go opuścił, to jeszcze pomagał koronie, która go wykorzystała i wtrąciła do Górniczej Doliny. Zresztą sam był świadkiem nadużyć ze strony królewskiego wysłannika. W końcu to sam Marcinek zesłał niewygodnych władzy in extremo do ośrodka wczasowego w Górniczej Dolinie. Następnie Jordian pomagał przy tworzeniu magicznej bariery, która tylko miała przypieczętować los Blizny. Kiedy Śniaucy naruszył delikatną strukturę zaklęcia i wszyscy zostali w niej uwięzieni, nastąpił bunt więźniów. Bohater z Archolos, wywalczając sobie dobrą pozycję pod kondomem, nie miał żadnego interesu pomagać Jordianowi. Jeżeli by to zrobił, to nie dość, że znowu narażyłby swoje życie, to jeszcze zniknęłaby jego luksusowa pozycja. Jordianowi natomiast mogła nie spodobać się rzeź strażników królewskich, którzy nie musieli nic nikomu zawinić. Według mnie przypomina to również sytuację z buntem zorganizowanym przez Volkera na Archolos. Tyle że tym razem Marcinek stanął po drugiej stronie konfliktu. Po drugie, mag Adanosa również mógł się domyślać źródła zaburzenia zaklęcia i dojść do wniosku, iż nic dobrego nie wyjdzie z zostania w tym miejscu. Mogła mu się nie podobać bierna i wygodna postawa Marvina, który swoim zachowaniem przypominać mu mógł o magach wody z klasztoru. Ponadto z Gothica trzeciego wiemy, że magowie wody odpowiedzieli na wezwanie monarchy. Powierzyli, że wydobycie rudy pozwoli na zakończenie odwiecznej wojny bogów. Zaprowadzenie równowagi było więc wolą Adanosa. Łącząc te wątki, Jordian mógł się domyślać, że to właśnie złe moce mogły ingerować w strukturę zaklęcia. Jakim cudem miecz Volkera znalazł się razem z Marcinkiem pod parasolem? Normalnie? Nie widzę powodu, dlaczego nie mógłby. Roderich był po buncie najpotężniejszą osobą na wyspie. W tym momencie fabularnym żaden strażnik nie sprzeciwi się jego rozkazom. Dostał go od Rodericha w geście uszanowania jego osoby. Mimo wszystko. Twórcy co prawda nie wyjaśniają, jak miecz trafił ostatecznie w ręce Blizny i gdzie się zapodział, kiedy był on jeszcze więźniem, ale zarazem twórcy Kronik Myrtany nie starają się sprzedać wizji, jakoby Blizna sobie chodził po kopalni z mieczem u boku, czy schowanym między poślady, jak to pewien niedźwiadek mawiał. Pozostaje nam jedynie gdybać, co się stało potem. Mógł go przywłaszczyć sobie któryś ze strażników lub mieczyk został schowany gdzieś w magazynie, a następnie odnaleziony już przez magnata. Ukryte zakończenie, w którym Marvin z bratem uciekają z Archolos.
Zakończenie to całkowicie wyklucza teorię, że Marvin to blizna w kolonii karnej.
Wiecie, w czym w ogóle są easter eggi? To ukryte przed użytkownikiem treści w treściach interaktywnych, w tym właśnie w grach. Osoba musi wykonać odpowiednie czynności, żeby odblokować dostęp do tej treści. Easter eggi są różne. Jedne są nawiązaniem do fabuły innej gry, filmu, książki itd. Inne są jedynie elementem humorystycznym, ale pojawiają się także takie, które nagradzają gracza dodatkowym, sekretnym zakończeniem. Jednakże nigdzie nie jest powiedziane, że takie zakończenia muszą pokrywać się z tym normalnym lub nie mogą być z nim sprzeczne. Przykładowo w Silent Hill 2 są dwa ukryte zakończenia gry. W jednym za całą rozgrywkę odpowiada pies, w drugim bohatera porywają kosmici. Nikt nie bierze ich na poważnie, jakoby były jakimiś głównymi zakończeniami lub negowały coś, na przykład inne zakończenie. Okej, inny przypadek. W GTA 5 mamy trzy zakończenia do wyboru, ale po użyciu kodu odpowiedzialnego za mglistą pogodę i udanie się w odpowiednie koordynaty, Franklin zmienia się w wielką stopę. Idąc tym tokiem myślenia, nie mógłby on doprowadzić do żadnego z trzech zakończenia wyglądając jak wielka stopa. Czy zatem fani negują prawdziwość tych zakończeń? Nie. Z racji tego, że posiadam studia licencjackie z kulturoznawstwa, posiadam magisterkę z projektowania gier i posiadam również magisterkę z filozofii. Dodatkowo jeszcze skończyłem szkołę filmową Wajdy. Dochodzę do podfundamentalnej decyzji kwintesencji tematu. Że chuja się znacie. Do widzenia. Okej, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie mojej analizy. Jeżeli Ci się spodobała, to zostaw suba, zostaw łapkę i napisz koniecznie w komentarzu, co sądzisz o mojej analizie i przemiany Marvina w bliznę.